Targi Wszystko dla Domu y, uważam, że są bardzo, bardzo dobrym pomysłem. Y, Widać, ile zainteresowanych jest y, tematyką projektowania, designerstwa y, czy projektowania przestrzeni, architekturą. Y, Wydaje mi się, że ten pomysł powinien być powielany z roku na rok, może nawet bardziej rozbudowywany, żeby ludzie, którzy nie mają kontaktu na co dzień z tymi branżami, mogli się zapoznać właśnie z możliwościami i wprowadzaniem pięknych, dodatkowych, nietypowych elementów w otoczenie i w życie człowieka.
W tej chwili jesteśmy piąty raz z rzędu, natomiast mieliśmy kilkuletnią przerwę. Później stwierdziliśmy, że należy jednak być na tych targach. No i teraz jesteśmy co roku już. No, nie ukrywam, że z, z dużym, z dużym e, sukcesem. Zawsze zdobywamy jakiś medal. W tym roku też pierwsze miejsce. Także no, my jesteśmy za.
No myślę, że nie ma takiej uli- tak ruchliwej ulicy <laughs> jak ulica Targowa w Szczecinie i naprawdę warto się pokazać. Mnóstwo klientów, prawie dziesięć tysięcy ludzi w przeciągu trzech dni. No to w żadnym centrum handlowym nie ma takich cudów. Zapraszam. Możliwość porozmawiania, bezpośredniego kontaktu, no to jest fantastyczna sprawa.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Klienci to są nasi stali klienci. Dużo mamy właśnie tutaj, spotykamy klientów, którzy u nas bywają. Rozmawiam, są zadowoleni z wcześniej zakupionych produktów, rzeczy. Są zadowoleni ogólnie, że takie coś istnieje jak targi, ponieważ mamy my możliwość się zareklamować. Ogólnie bardzo pozytywnie.
Można znaleźć tutaj wielu zleceniodawców i z przyszłych klientów oraz nawiązać bardzo ciekawe kontakty handlowe, które owocują w późniejszych terminach nowymi zleceniami.
Widzę, że klienci są bardzo zainteresowani. W tym roku są klienci, którzy są ukierunkowani, wiedzą, czego chcą. Także też przyjemnie się rozmawia tutaj z klientami. Bardzo dużo kontaktów nawiązaliśmy i handlowych, i z projektantami. Bardzo fajna jest ta strefa designerów. To, że ludzie tu przyszli, i być może to też ściągnęło więcej klientów w tym roku. Tak, tak, tak. I branżowych, ale i klientów takich indywidualnych, którzy też już wiedzą, że oni muszą jednak przez projektanta zrobić sobie mieszkanie, żeby mieć wszystko spójne, ładne i eleganckie. Także jestem zadowolona. W tej chwili, widząc po obfitości ludzi, myślę, że będzie dobrze. Także cieszę się.